Siemka, tu Gamincio i zapraszam na podwójne podsumowanie odcinków DBS, czyli odcinka 88 i 89. Ale najpierw powolutku przejdźmy do sedna i opowiedzmy o odcinku tym wcześniejszym, czyli numerku 88. No bardzo pięknie jest. Gohan trenuje z Piccolo, Trunks z Gotenkiem zmieniają pieluszkę Bry, ale sobie nie radzą chłopaki. Z pomocą im przychodzi Vegeta, Bulma rozmawia z siostrą, Beerus się denerwuje i ma ochotę o tym powiedzieć Bulmie, że ich świat zostanie wymazany, ale Whis go powstrzymuje i mówi, że to byłby jakiś większy kryzys. Co by to było, co by się wtedy stanęło, jakby się Bulma dowiedziała. I taka jest scenka pokazana, jakby to wyglądało. I oczywiście nic nie mówią, Bulma nadal rozmawia przez telefon, przez cały prawie odcineczek do końca, tak. Kuririn trenuje sobie z osiemnastką. Kaba chce, żeby w turnieju mocy wziął udział jego dawny mistrz Renzo, ale on odmawia. Mówi, żeby wziął jego córkę Cauliflę, czy jakoś tak, czy Kalafiorkę, o tak nazwijmy ją, która jest naprawdę silna. I widzimy piękną scenę z nawiązaniem do DBZ, gdzie pojawia się dinozaur z uciętym ogonkiem i jego kawałek poszedł na stek. A na końcu Yamcha, który niecierpliwi się bardzo i czeka, aż Goku go zaprosi. No jest piękniutko naprawdę. Tak pięknego odcinka i bardzo pozytywnego i z fajnym nastawieniem do życia jeszcze nie było. Gohan ma nawet takiego fajnego kozackiego kosmyka w momencie, jak uwalnia swojego powera. Jest uroczo i epicko.
A teraz pora na 89. odcinek, który jest wypasiony. Goku leci na wyspę, gdzie mieszka Muten Roshi, ale na miejscu Oolong mówi, że starszy jest Dojo Tenshinhana. Sogo tam się udaje i proponuje Tienowi udział w turnieju mocy. Oczywiście nie mówiąc prawdy. Ten odmawia. Przybywa tam piękna Yurin, która chce walczyć z trójokim łysolem. Ale Kamesain ją zabiera do osobnej sali i ma według niej zboczone plany. Dziewczyna używa czarnej magii na uczniach Tiena, którzy demolują miasto. Kakarotto, Tien i Chiaotzu uwalniają ich od czaru. Piękność atakuje zboczonego dziadka, ale to nie pomaga. Gdy przypadkiem odsłania majteczki i zboczeniec je widzi, dostaje kopa w krocze. I panienka używa swojej magii na boskim mistrzu, który szybko nokautuje Tiena. Dopiero Son Goku, walcząc z dziadkiem, uwalnia go od czaru. Piękna pani chce odejść, ale Tien pozwala jej trenować. Tylko że musi wszystkich przeprosić. Na końcu odcinka Tien zgadza się na udział. Muten Roshi też. I już mamy komplet. A w next odcinku zobaczymy starcie ojca z synem. I jeszcze z Piccolo i z Tenshinhanem. Ale to będzie kozackie. I małe info. Już nie będzie gameplay z gier na NES GBA. Za bardzo tam lamią. Na początku próbowałem udawać, że lama ze mnie, ale i tak lamię po całości. Koniec z nimi. Zamiast piątkowych gier będą kolejne Simsy. Gierek na NES-a też nie będzie w soboty. Tyle ogłoszeń. Podobało się? Zostaw wypasionego suba, komentarz i wbij na polski fanklub o Dragon Ballu. Do zobaczenia wkrótce.
時は満ちてお召しやお召しや。